Hejka kochani, tutaj CookieMint. Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie haulem zakupowym z Bershki. Tutaj mam przesyłkę, e, którą zaraz otworzę i pokażę Wam, co sobie ostatnio zamówiłam. Na wstępie chcę powiedzieć, że ten filmik nie jest sponsorowany, po prostu Bershka jest sklepem, w którym podoba mi się najwięcej rzeczy, a filmik nagrywam też dlatego, że bardzo często pod moimi TikTokami pytacie się, skąd masz bluzkę, skąd masz spodnie, skąd masz pasek, więc stwierdziłam, że taki filmik będzie fajny, bo część osób, która go zobaczy, potem nie będzie musiała już się pytać w komentarzach, skąd co mam. Tak więc teraz przechodzę do otwierania. Będę po kolei wyciągać rzeczy. Tutaj na samym wierzchu mam top. On jest w takim kolorze jasno-zielonym, delikatnym limonkowym. Z przodu ma napis Ready for Success, no wiecie, gotowa na sukces. Jest to rozmiar S i nie ma cen. Nie ma cen, dlatego że jak się zamawia online, to chyba są właśnie pozaklejane, więc jeśli ktoś będzie ciekawy, to postaram się w opisie zamieścić, o ile nie zapomnę, ale nie, myślę, że mi to sprawnie pójdzie, bo mam jeszcze koszyk zapisany, więc w opisie czekają na Was ceny, jeśli ktoś będzie zainteresowany, bo często się mnie też o to pytacie. I ten top jest w komplecie ze spódniczką. W takim samym kolorze, jest ona z takiego samego materiału, no bo wiadomo, komplet. Jest to spódniczka ołówkowa, tutaj z przodu ma takie wycięcie. Trochę mnie to martwiło, jak zamawiałam. Mam nadzieję, że będzie na mnie pasować. Jest to rozmiar też S. Wzięłam S, żeby nie była za krótka ani spódniczka, ani top, więc mam nadzieję, że wszystko będzie super wyglądać, ale jest to haul try on, tak więc zobaczycie, jak się w tym wszystkim prezentuje. Tak się prezentuje w tym limonkowym komplecie. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy nie będę go nosić w ten sposób, że lekko zawinę tą bluzkę, bo myślałam, że ten top będzie troszeczkę krótszy i po prostu będę to nosić tak. Nie ma prawie widocznej różnicy, ale jednak taka maluteńka jest. E, ogólnie mi się podoba i myślę, że jest gites. To był komplecik, który mi się od razu spodobał, wpadł mi w oko. W sumie dużo rzeczy tutaj mi od razu tak wpadało w oko. Kolejna rzecz to spódniczka. E, ona jest z jeansu, ma motyw moro, tak się prezentuje. Jest zapinana na zamek tak wzdłuż całej przedniej części. E, z tyłu nie ma kieszeni. E, za to z przodu ma. Teraz zauważyłam, wcześniej się nie przyglądałam tym kieszeniom. Tutaj z przodu ma dwie kieszenie, pierwsza i druga. O, nawet po dwie kieszenie, tak? Ej, czekajcie, na pewno jedna kieszeń jest fałszywa, a reszta? Reszta nie, okej, to ona ma trzy kieszenie takie użytkowe, ta tutaj jest fałszywa, ale plus jest taki, że pozostałe są zapinane na zamek, więc będzie tam można wsadzić na przykład telefon, tutaj się powinien zmieścić i nie wypadnie. Potem przetestuję. Myślę, że do tej spódniczki moro idealnie będzie pasować różowy top.
Kolejna rzecz z motywem moro. To są spodnie cargo. One również są z takiego samego materiału, więc w sumie to nie jest do końca jeans. Ta spódniczka jest spódniczką cargo. E, tak mi się teraz przypomniało. Okej, musiałam się upewnić. E, spodnie slouchy mają długą nogawkę. Tutaj e, na samym końcu jest taki pasek z guzikiem dla ozdoby. Jest to rozmiar trzydzieści cztery. W ogóle brałabym większość spodni w rozmiarze trzydzieści dwa, ale niestety są na mnie często za krótkie, a te trzydzieści cztery są chociaż minimalnie dłuższe, więc myślę, że powinny być idealne. Cieszy mnie to, że tak dużo ładnych rzeczy udało mi się znaleźć, bo czasami jakoś w ofercie ciężko mi wyszukać czegoś dla siebie, a teraz szło mi bardzo łatwo i przyjemnie szukanie właśnie tych rzeczy. I mam nadzieję, że wszystkie będą pasować. Tak się prezentują te spodnie cargo moro. Bardzo mi się podobają i są takie luźne. Teraz jest komplet, który mi się strasznie podobał przy moich jeszcze poprzednich zakupach, ale niestety spódniczka była niedostępna i ta spódniczka, muszę przodem, e, tak się prezentuje. Jest ona niebieska w kratkę. E, ona również ma wycięcie, tak samo jak tamta zielona. Z tyłu jest zapinana na zamek. O, tutaj taki cieniuteńki, że go nie widać i takie cienkie zamki się bardzo ciężko rozpina jedną ręką. E, tutaj z boku ma jeszcze takie ozdobne wstawki a la pasek. Nie wiem do końca, jak to się nazywa profesjonalnie, ale na pewno jakąś nazwę to ma. Muszę się upewnić jeszcze potem. I to jest rozmiar trzydzieści cztery, też, żeby nie była za krótka. I jeszcze jedna rzecz też do kompletu, w bardzo podobnym kolorze do tej spódniczki. Jest to taki tank top, błękitny. On ma dosłownie taki sam odcień niebieskiego jak ta spódniczka. I właśnie na zdjęciu, e, na stronie, w którym była ukazana ta spódnica. <laughs> Ciągle mówię słowo spódnica, no ale nie ma e, żadnego innego synonimu. Modelka miała ubraną tą bluzkę i ten komplet mi się też od razu spodobał, a plus jest taki, że bluzka jest na tyle uniwersalna, że będzie pasowała i do zwykłych jeansów, i do jakichś innych spódniczek, nawet do zwykłej czarnej, więc myślę, że jest to super wybór. On jest zwykłym tank topem, ma po prostu wycięcia, nie ma rękawów jak to top, no co więcej można powiedzieć na temat takiego topu. Jest to rozmiar S i mam dokładnie taką samą bluzkę, taki sam top, e, w dokładnie takim samym kroju, tylko że czarny, więc będę mogła sobie zamieniać w niektórych stylizacjach ten czarny na błękitny. Okazało się, że ta spódniczka to nie jest wcale spódniczka, a spódnica spodenki, więc fajnie, bo będzie troszeczkę wygodniej. Tak się prezentuje.
Kolejna rzecz. Okej, zdziwiłam się, wydawało mi się z daleka to, w sensie z daleka, no w paczce z spodenkami. Jest to top. Myślałam, że będzie z innego materiału i wydaje mi się on dość... że ma dość długie ramionczka. Nie, dobra, powinien pasować. Um, on ma właśnie ramionczka, nie ma takiej, e, takich grubych ramionczek jak ten tank top. To jest standardowy topik po prostu. W kolorze przybrudzonego różu, w kamerze wygląda troszeczkę jaśniejsze niż jest w realu. E, to jest S K. I jestem bardzo ciekawa, jak będę w nim wyglądać. Mam nadzieję, że będzie pasować, bo on nie ma regulowanych ramionczek, ale powinno być dobrze. Teraz czas na przedostatnią rzecz. E, kolejna bluzka. Kupiłam dość sporo bluzek. E, jeszcze będę musiała jakieś spodnie potem pozamawiać. E, to jest taki... To ma jakąś profesjonalną nazwę. Będę mówić na to po prostu bluzka. Jest ciemny, więc ciężko pokazać. E, góra jest z takiego śliskiego materiału, a dół to koronka. Przez to, że jest czarny, to tego nie widać. O, zobaczcie, jest ta koronka. Z tyłu ma takie wycięcie, o którym nie miałam bladego pojęcia, którego też nie widać, bo wszystko jest czarne. O matko, jak to się zlewa. O, patrzcie, tu jest wycięcie na plecach, na całe plecy. Nie wiedziałam. E, ma też taki kołnierzyk, jest to półgolfik i to wycięcie mnie zdziwiło. <laughs> Nie patrzałam e, na niego od tyłu, jest to rozmiar S. Tak się prezentuje w tej czarnej bluzce, czarnym topie. I teraz czas na ostatnią rzecz. Jest to taka zwykła czarna sukienka. E, ona jest z takiego samego materiału jak ten mój komplet, e, taki ten jasno-limonkowy, który był jedną z pierwszych rzeczy. Ona ma ramionczka takie króciuteńkie, króciuteńkie, wąskie ramionczka, takie standardowe. E, z tyłu na plecach e, ma jakby nie do końca wycięcie, ale jakby schodzi niżej niż przód, bo tutaj jest jeszcze przód dotąd. Tak wygląda, jest przeciętnej długości, <laughs> nie wiem jak to ująć. Ma bardzo miły materiał w dotyku, tak samo jak tamten komplet, podoba mi się. I jest to rozmiar S, z tego co pamiętam. Tak, S K. Tak się prezentuje w czarnej sukience, bardzo mi się podoba i cieszę się, że na mnie pasuje. A, o nie! Okej, jeszcze jedna rzecz. Spodenki mi jakoś umknęły. E, tutaj mam takie spodenki w kolorze ekri, kości słoniowej. One są takie luźne, mają materiał taki lekko sztywny, w sensie jeśli chodzi o krój, to są luźne i szerokie, ale materiał jest taki sztywnawy. Tutaj mają też dołączony pasek w takim samym kolorze jak spodenki i to jest X S K, z tego, e, S K w sensie, z tego co się nie mylę, tak.
Z tego co wiem, o ile się nie mylę, tak miałam powiedzieć. Z tyłu i z przodu są kieszenie. Tak się na mnie prezentują te spodenki w kolorze ecru. Kochani, to już wszystko w dzisiejszym filmiku. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. A ja Was jeszcze na koniec zapraszam na mojego TikToka, czyli cookiemint kropka p l, na mojego Instagrama cookiemint oraz na TikToka mojej mamy, czyli theammisuyoutube. Pa, pa!